Tomik Gdyby nie pola zamyka Kornelijus Platelis, poeta młodszy o jedno pokolenie od poprzedników. Przeczytam jeden wiersz z tego minitomiku, Wędrowni komedianci. Wyłaniają się z głębi w trykotach malowanych w romby. Jeden bije w bębenek, drugi wtóruje płaczliwym fletem, a czterej inni grają straszliwy dramat dla naszych solidnych kostiumów, co z mroku parteru śledzą ów wielki spektakl. Sporo przeżyją podłości, sporo nielekkich prac za wręczony w kasie papierek. Skończywszy pracę, komedianci spakują nasze grzechy na wozy i póki sumienie teatromanów drzemie, z ciężkim skrzypem przekroczą wysoką bramę rozumnej realności, jadąc w gąszcz tajemnej puszczy, by złożyć w ofierze władcy krainy pustkowia, Bogu okrutnemu świata nieuzgodnionego, który czeka co noc za miasteczkiem. Dziękuję Państwu za uwagę.